Halo, halo, jest odcinek po update'cie. Update wszedł w nocy, ja to nagrywam o godzinie 13:35, więc dosyć późno, ale czasu nie miałem rano. No, bo zrobiłem różne zadania, które dostaliśmy teraz. Nie będzie nie wolno, pani nam przysłały zadania. To jest nasza szkoła. Wyszedł, skończył się CS za darmo. CS-a już za darmo nie ma. Znaczy jest, ale nie można grać trybów rankingowych, nie można być w Prima i tak dalej. I usunęli też tryb sparingowy, czyli Grind Mocha są już też można grać rankedy, ale na przykład można sobie zagrać Overpassa, Vertigo, Traina na unrankedzie. Tu jest ten przełącznik. Osoby nieposiadające Prime nie będą mogli wbijać levela, nie będą mieć, czyli odznak nie będą mieć. Jeżeli ktoś na przykład ma 15 level, nie wbił jeszcze Prime'a, ma 2 tygodnie na zakup go, wtedy nie straci levela. A jak nie kupił, to straci cały level, rangę i tak dalej. A rank też nie będzie. Będzie można grać wtedy tylko tryby, nie wiem, uproszczony, deathmatche, gry wojenne i tak dalej. I tylko to. Nawet na nie mogę się wysłowić. Po prostu w strefie zagrożenia. Czyli to nie będzie od razu odczuwalne za parę miesięcy dopiero, jak ci dostaną bana, co teraz założyli konta i wbili Prime'a, to dopiero potem będziemy mieli cheaterów. Ale trzeba być dobrej myśli, niedługo tak już będzie. No. Co do update'u. Nic sensownego, znaczy sensowne rzeczy, dokładnie to, że już CS nie jest za darmo. News. To jest chyba najważniejsza rzecz, którą wyczekaliśmy 3 lata. Bo mniej więcej, no na początku 2019 wyszedł CS za darmo. Każdy myślał, że będzie na 2 tygodnie, na tydzień. Ja od razu wtedy wziąłem sobie CS-a, dlatego nie mam oznaki lojalności. I myślałem, że to będzie taka czasowa promocja, a to nie, tak na 3 lata to było. No. Więc ten film za chwilę wrzucę, pewnie już każdy widział, ale to jest taka moja reakcja na ten nowy, bardzo ważny update. A w ogóle, czekaj. O, nawet można grać ten turniejowy premier na Rankedzie, więc będzie bardzo fajnie. No to trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Jeszcze jedna rzecz, której nie dodałem. Każdy, kto miał nawet darmowego CS-a, dostał jako zakupioną grę go. I teraz mam 5, a nie 4 gier. I tak samo wypadły mi karty Steamowe, jakbym wydał na tą grę pieniądze. Tutaj dwie. No to teraz się żegnajmy. Cześć.